Normalnie Maz, mam takie przeczucie, że taki ze mnie Garett, że Garett.
No więc to tak widzisz, mało gadatliwy jestem.
I po prostu Garett. O nie, źle zrobiłem. A w sumie zabiłem Niemca, to chyba dobrze. Patrzmy, jak sobie Niemcy nie radzą. To jest komiczne, uciekają aż.
No przestań, zabiłeś Niemca i mówisz, że źle zrobiłeś. Nie, ja nie wierzę.
No bo wiesz, zmarnowałem amunicję w sumie, bo mogłem dać go, żeby zombie go zabił, czy tam nieumarły, czy tam szkielet.
Nie, na Niemców nigdy nie marnuje się
Ale w sumie większa frajda, bo można się zemścić za drugą wojnę światową. Hmm. Dwa, trzy, cztery, granat leci. Granat leci i omija cieci. Chociaż w sumie nie omija. Zabija. Nikt już więcej nie odważy się wyjść. Sami tchórze. To się trzęsie? Nie, wydaje mi się. A teraz walka Niemców. Paniczna. Palą się, nie dają sobie rady, jakie to smutne.
niszczyć.
Zaraz strzelę mu w banie. <laughs> O nie, schował się. No rzeczywiście straszne. No dobra, postrzela sobie jeszcze trochę.
Tylko tej bani nie będzie miał.
Przedłuży swój żywot, nie na długo. Marne pięć sekund. A w międzyczasie rzucę jeszcze dynamit.
Cztery.
Miejmy nadzieję, że ten szkielet podejdzie.
Jeden.
O, podszedł. I go rozwaliło. Ej, ej, co ja się palę? Ja się pytam, co ja się palę. Jestem niepalny. Jestem stworzony z materiału fubaru niepalnego.
Niepalny.
To, że się palę, jest sprzeczne z prawami logiki, fizyki, matematyki i w ogóle kończącej się amunicji. No tak, jeszcze te jego czaszki niech zakręcają za mną w ogóle, jak wyjdę na powierzchnię. Bo tam w sumie też się takie rzeczy zdarzały. No dawaj. O, ładnie, dwóch naraz.
No faktycznie, nie, codziennym widokiem jest patrzeć, jak latają czaszki wokół.
No przecież, Maz, to jest naturalne. To jest Polska, kraj możliwości.
Dokładnie, no przecież o tym mówię.
W sumie Polska jest jak Rosja, to też stan umysłu. Chociaż w sumie nie, bo później będzie, że obrażam Polskę, wstanie jeszcze Lechu z zagrobu się na mnie obrazi. Albo aktualny prezydent się wkurzy. I co poradzę?
Cię zamrozi? Yeah.
Jo, Komciu się wkurzy. No, zamknęłyście się drzwi. Niech teraz na mnie wyjdą. Umarlaczki. Trupy zasrane. Jeden. Drugi. I kolejny. O kurde, jeszcze jeden żyje. No pięknie. No pięknie. No rzeczywiście pięknie, już umarł.
Rozwalić ich wszystkich.
Rozwaliłem ich banią. Hmm. Jeszcze jeden? A nie, otworzyło się. O, siema Niemcy, dawno was nie widziałem. Hmm. Tak samo jak tych debili z tarczami.
Tęskniłeś się za nimi?
Nie no, żartowałem. Za Niemcami nigdy nie zatęsknię.
No chyba, że za jednym Niemcem z klanu z Wolfensteina. Dał mi level. <laughs> Bo jestem kimś ważnym. Zajmuję się kontrolą nubów, którzy hakują. W ogóle, o, moja ulubiona część.
Czujesz się lepszy.
Pokazać, jak być pro jak Fub4r. Yeah! Zrobiłem to. Na sto procent. Yeah, teraz to. Pchamy się w ostrza, nic mi nie zrobią, jestem fajny. W sumie zawsze byłem fajny i będę. A Altair niestety nie jest fajny, no ale co poradzić.
Nikt tego nie podważa.
Ty, a patrz, co oni są w ogóle zaawansowani. Oni kiedyś jeszcze wtedy mieli takie jakieś piły i w ogóle. Nie włączyło się, dziwne.
To by pomyślał.
No nie? Ja bym nie pomyślał. Mi w ogóle ostatnio zdarza się czasami myśleć.
No ale jak w tej grze są kości trupy? O, nic nie powiem. Takie rzeczy nie powinny.
Siema, truposzu. Witam zimnego lecha. Hmm, co tu się robiło?
Nie wiem.
Tak, to będzie mocne. A teraz idź wypij z zimnym lechem. Jestem dumny, że zrobiłem ten filmik. Jestem też dumny, że się spodobał Witchhavenowi. Ale z jednej rzeczy nie jestem dumny. Z tych kolców, które zabijają. Hmm. Jeden, dwa, trzy, cztery. Rzucamy granat. O, jak ładnie. Co, już to koniec? Ej, ej, co ty robisz? Pokazało, że... Aha. Czyli to nie było, że mam was zabić. Teraz proszę o trzęsienie ziemi. Aj, dobra, Boże. Prawie się zabiłem. Trzęsienie ziemi! Jej, ziemia się rozstępuje. Postoję sobie w środku, może spadnę. Dawaj, rozwalę się.
Apokalipsa.
Co, Altair jest dostępny? Bo chyba nie ma straszniejszej rzeczy niż on.
To nie ta część.
O.
To nie jeszcze nie dwa tysiące dwunasty.
No, w sumie racja. Wtedy on się pojawi jako zły, brudny, brzydki Altair. Ale dobra, nie wyzywajmy go, bo to jeszcze pewnie będą oglądać dzieci. Albo ludzie w, w wieku młodszym niż trzynaście lat. W każdym razie to byłoby ty, by tyle na ten odcinek. Następny odcinek to będzie dotyczył chyba klasztoru, czy to kościół jest po prostu. A po kościele jest mój ulubiony boss, który jest strasznie łatwy swoją drogą, ale nie będę tyle już pierdolił. Idziemy do następnej mapy. Dziękuję za oglądanie. I dziękuję Mazowi.
No, ja też dziękuję.
I git.